Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. O nie, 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 byle nie do Warszawy.
Dziecięca impreza zorganizowana przez Wieluński Oddział Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej jak zwykle poprowadzona została przez studentów Kolegium Nauczycielskiego. Nie zabrakło naturalnie specjalnie przygotowanych na tę okoliczność gier i zabaw.
Chytrus z niego nie lada, do kurnika się zakrada.
To Kadu.
Kto się zakrada do kurnika z taką kitą?
I Glisek.
Lisek, brawo! Chłopiec z bajki znany, z drewna wystrugany. Kiedy kłopot, kłopot w głos, strasznie rósł mu nos. Pinokio, super!
Ją kocham, tylko moje serce wie.
Tańczymy, tańczymy.
Oddałbym jej jedno, jej ramiona ukojeniem dla mnie są. Bo przy niej czuję, jak smakuje miłość i każdą chwilę pragnę ofiarować mu.
A to ma być taniec!
Dziecięcą imprezę P K P S-u poprzedziła zbiórka artykułów spożywczych w wieluńskich marketach. W jej wyniku udało się przygotować siedemdziesiąt trzy paczki na kwotę prawie tysiąca dziewięciuset złotych. Powędrowały one do dzieci z trzech wieluńskich gimnazjów, rzecz jasna tych najbardziej potrzebujących dzieci.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy. Ponadto, co nas boli, co ośmiesza tylko nas. Wypis wrogiem, lecz nowej pranie, pozwól nam nie oglądać wiadomości, paru gościom krzyknąć pas. Złoty rynek ogólności za to, co przyniosła nam. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Śpiewamy wszyscy!
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy.